Hej, dzisiaj jestem na naszym kanale, a jestem Andrew i dzisiaj będę zastępował Sofii. Dzisiaj jesteśmy na wakacjach w innym kraju. Jeszcze później zapraszam na materiał filmowy, który już wrzucę niebawem. Jak kąpałem się, znaczy nie ja, jak tutaj jest ładnie w tym kraju. I jak inne potrzeby się kąpały. A, i Sofii tu przyjechała, ale powiedziała, żebym ja dzisiaj zastąpił ją, bo miała coś ważnego do załatwienia w sprawie naszego kanału. No dobrze, chciałem powiedzieć, że dzisiaj jestem nad morzem. Jak widzicie, jest tutaj piasek. No więc super, bardzo mi się tutaj podoba. A tutaj jest najfajniejsze jest to, że jutro idziemy wszyscy na basen. A chyba już to mówiłam, nieważne, jestem taki jak sobie. No dobrze, bardzo się z tego cieszę, bo to jest super basen, tam są różne zjeżdżalnie, wodę i w ogóle mi się wszystko tam podoba, dlatego bardzo się cieszę z tej informacji. No więc tak, jestem nad morzem i właśnie jestem w Gdańsku. Tutaj jest bardzo ładnie, tylko akurat nie ma tutaj ludzi. Jak widzicie, ze mną nie ma żadnych ludzi. No dobra. To będzie na dzisiaj już wszystko. Mam nadzieję, że filmik się Wam spodobał. To pa! A, jeszcze oczywiście zapraszam na ten filmik z basenem. Ten materiał filmowy. Na razie!